Chodź tu, Pimpek! Gdzie tam leziesz? <laughs> No ziomuś, no nie jedz tego! Boże, nie ruchaj tego psa! No Boże, wystrasz się w końcu, czy nie? Tylko proszę cię o jedno, nie lej po tych kwiatkach, mamuś chyba nas zajebie! Kurwa, i znowu sobie całą dupę obsrałeś. Tego frajera mógłbyś upierdolić. Muszę cię chyba wypuścić na jakieś suczki, bo jaja ci pękną zaraz. Ale z ciebie słodziaczek, najsłodszy pimpuś na świecie. Boże, aleś kloca jebł, coś ty ja! Bierz go, bierz go, odgryź jajca, bierz go! Dlaczego tak ciągniesz tą smycz, dusisz się zaraz! Wracaj w tej chwili do domu, bo cię nie wpuszczę. Ale psy to naprawdę zdrowo pojebane zwierzęta. Kocham psy i sam mam dwa. Dwa takie pipusie, takie pi, pi, pi. Teraz opowiem wam, co jeden mój piesek, Łatek, kiedyś odjebał. Kiedyś sobie wam opowiadałem, że on pierdzi jak stary chłop. A w szczególności jak zjawiacie to pedigree takie dla psów. A teraz opowiem wam drugą historię. Kiedyś byłem z nim na spacerze. No i po prostu klasycznie zestrał się na polu sąsiada. Tylko zestrał się kurwa na zielono. Tak, strzelił zielonego kloca. Co on kurwa ufoludek? Nie powiem. Nie tylko on się zesrał, bo ja też. Nie wiedziałem, czy jakiś chory jest, czy... Nie wiedziałem po prostu, co jest grane. Wróciłem do domu, oczywiście wszyscy panika, że pies chory, on umiera, jedziemy do weterynarza, szybko, kurwa! My już wszyscy gotowi do wyjścia, kurwa, pies pod pachę. Bija mój brat i mówi, że ha, Łatek wpierdolił zieloną kredkę. I dlatego, kurwa, się zesrał na zieloną. Jak chcecie zobaczyć, jak wyglądają moje psy, Łatek i Rex, to wbijajcie na Insta. Co to jest? To się nazywa kierownica. Nie, to całe! Yy, samochód? Ale zajebiście jestem w samochodzie! Dobra, teraz odpalamy. Dlaczego nie jedziemy? Mówię, że trzeba odpalić. Nie drzyj się po mnie, gówniarzu! Aha. Ale zapierdalamy! Jedziemy dwadzieścia na godzinę. Jak się hamuje? Nie musimy hamować. Ale ja chcę! No dobra, wciśnij tam pedał. Ten? Nie ten! Kurwa! O, Jezus Maria! Ale zajebiście! Ale nie zajebiście! Dawaj bokiem teraz! Zamknij mordę! Co to? Gdzie? Tylko nie w te kartony! Skąd tu się wzięły kartony? Ej, czujesz? Nie. No jak nie? Ale co mam czuć? Gówno! Spierdal! Ale na serio! Jebie klocem! Nie wiem, nie czuję. Ty się zesrałeś. Co? Nie, chyba ty. Pokaż majty. Mam idioto je teraz ściągnąć? Tak. Ja ściągnąłem. Co ty, chłopie, co ty? Widzisz czyste? Pachnące. Dobra, jednak nie. Ja nie ściągam. Czyli się zesrałeś. Nie! Tak! Nie! Przyznaj się, to nikomu nie powiem. No dobra, to ja. Ale wszystko przez to, że mam biegunkę. Mamo, Kuba się zesrał w majty! Nie!
Trzy poziomy wkurwienia, gdy telefon jednak nie ładował się przez noc. Poziom pierwszy. Bateria. Ze smutku jesteście wyczerpani jak bateria w waszym telefonie. Lol. Wyczerpanie przeistacza się we wkurwienie, którego nawet Makłowicz nie pojmie. Masz ochotę polać sosem ten kabel od ładowarki i wpierdolić go ze smakiem niczym spaghetti. Poziom drugi. Bomba z akumulatora. Już to czułeś, że telefon się nie ładował. Pierwsze co zrobiłeś, to wymyśliłeś plan, na czym rozpierdolisz ten jebany telefon, a później tą pierdoloną ładowarkę. I przy okazji cały dom, i noże pół osiedla, zależy jak i kto cię podkurwi. Poziom trzeci. Jasny pierdl. Jogobella chuj cię strzela. Znaczy piorun cię strzela. Wybuchasz elektrycznością. Wszystko dookoła pochłania jebany prąd. Wyjebało kory. Lol. Ojciec dzwoni po elektryka. Rozpierdalasz wszystkie ładowarki we wszechświecie, żeby nikt już sobie nie naładował. Taki z siebie zimny drań.
Ty, amebo. Słyszysz mnie czy nie? Zjadłem ci psa. Podjebałem ci wczoraj sto złotych. Nie no wiesz, z tym kwitem to żartowałem, Mordini.
A co, psa też wjebałeś?
Nie no, Mordini.
Oddawaj hajs.
Mordo, no.
sto złoty, pęcino.
Wiesz, mogę inaczej ci to oddać.
Jak?
Ty już dobrze wiesz jak.
Pypał cię?
No dobra.
sto złotych do jutra.
Bo co?
Bo dojadę ci brata.
Ty jesteś moim bratem, idioto.
No właśnie.
Nie będę płakał.
Dlaczego mnie ugryzłeś?
Nie ugryzłem cię.
To ty?
Co ja?
To ty. Wiesz, jak to kurwa boli?
Robię tatuaże.
Ja ci zaraz kurwa zrobię tatuaż.
Zajebisty, co nie?
Co w tym takiego ładnego?
<laughs> O, widziałeś tylko na ręce.
No nie ma więcej przecież.
Założysz się?
Gdzie niby?
Zobacz na dupie.
Że co kurwa?
No jak?
Ugryzłeś mnie w dupę?
I to nie raz.
No co za pojeb kurwa? Szczepiony jesteś przynajmniej. Co to wścieklizna czy co?
No daj się ugryźć.
Sam się ugryź.
Kiedyś stary dziadek podbił mi oko. No bez kitu, miałem taką pizdę pod okiem. I już wam powiem, jak to się stało. Byłem w kościele tam chyba na siódmą rano i było w chuj ludzi. No bez kitu, normalnie taki zgnieciony stan. No i po jakimś czasie po prostu nie miałem czym oddychać, tak i zemdlałem. Później obudziłem się, jak trzech typa wynosiło mnie z kościoła. Czułem się jak najebany. Jeden dziadek do mnie mówi tak:
Hehe, młody, ale będzie śliwa.
Ja sobie myślę, o chuj mu chodzi. I weszła też moja ciotka wtedy za mną i powiedziała mi, że gdy zemdlałem i spadłem na ziemię, to uderzyłem głową w kolano jakiegoś starego dziadka. Centralnie wyjebałem okiem w kolano jakiegoś dziadka i chodziłem przez prawie miesiąc z taką pizdą pod okiem. Polecam. A jak wróciłem do domu, to moja mama nie wierzyła mi, że byłem w kościele, tylko myślała, że byłem się gdzieś napierdalać, więc zajebiście. O, wrócił. No i jak było? Co się tak drzesz? Sra! Zamknij mordę!
Eee, co?
Jak było w budzie?
Rób mi lepiej pierogi, mam wkurwiony.
Aż tak?
<laughs> Nawet mi nie mów.
Masz już jakieś oceny?
Może mam.
Pewnie same piąteczki.
Ha, dostałem pałę z matmy.
Tempa dzida!
No i pałę z W F u.
<laughs> Ale warzywo!
Mam to po tobie, ziemniaku.
Dobra, idę ci robić pierogi, grubasie.
Lep tam lep.
Lepę to zaraz ty dostaniesz! Za złe oceny, deklu!
Ciekawe od kogo. Wróciłem i dawno nikomu nie wpierdoliłem!
Powiedz, że tego nie zrobiłeś.
No dobra, to ja byłem.
No ty gnoju.
Ale odkupię ci ten materac.
Jaki materac?
No spałem kiedyś u ciebie.
No i?
I się zlałem w majty.
Co?
Później jeszcze się zesrałem i zżygałem.
Ja w tym śpię?
I ty w tym śpisz.
Ale nie o to mi chodziło! Ale przyznaj, poszło niezłe kombo. Jak to nie o to? Czy mi piwo wychlałeś? Ale przecież masz dziesięć lat. To raczej nie. No ja wypiłem. Ta pierdolenie o Chopinie. Jebłem se browarka. Masz dziesięć lat. A ty masz dwadzieścia trzy i tak bym cię przepił. Jadę do sklepu.
Zwolnij! No co ty, mamo? Zwolnij, głupcze! Mamo, to jest autostrada! To nie znaczy, że musisz tak zapierdalać! Jedziemy ledwo stówkę, ale już rzucam kolejny bieg! Ja ci kurwa wrzucę! Klik trójeczka! Jedziemy stówkę na trójce? No jak? Matko boską! Dlaczego to auto się tak drze? Co ja tu robię? O, ręczny był zaciśnięty. Co? Już lepiej? Co ty masz w bani? Prędkość, mamo! Ty chory pojebie! Prędko to pojedziemy do grobu! Need for speed! Twój stary speed! Gaz do dechy! Nie! Tak! Ratunku! Nitro! Hmm. Mordo, zacznij się modlić. To do mnie? A do kogo? Zamknąć mordy, próbuję się modlić. Milcz, demonie! Ty szatańskie orangutanie. Księdzu, masz przejebane. I co mi zrobi? Rzuci we mnie moherem? Wyskakuj z sutanny, idziemy na solówę. Kobiet nie chędoże, znaczy nie bije. Przecież ty jesteś baba. Jestem mężczyzną. A nie masz małego. Uuu. Skąd wiesz? Bóg mi powiedział. Nie!
Jedno?
Jedno to zapalnik.
Fakt.
Dwa?
Do dwóch nie siadam.
Ja też.
No widzisz?
Czyli trzy.
Weź po cztery.
Jakie?
Obojętne. Byle nie mózgojeby.
Leszki.
Może być.
Może jakąś seteczkę jeszcze przyjebiemy?
Serio?
No dobra, no wezmę połówkę.
Dobra, sztok albo wyborowa.
A chuj, wezmę Finlandię. Po królewsku, kurde bele. Ogólnie to dużo ludzi mówi, że wyglądam na dziewiętnaście lat. I jakby ktoś jeszcze nie wiedział, mam dwadzieścia trzy. Bardzo często, gdy kupuję alkohol, to babka na kasie pyta się mnie o dowód, bo nie wierzy, że mam osiemnaście lat. No i patrzy na ten dowód, później na mnie dowód i naprawdę pan ma dwadzieścia trzy lata, nie wierzę. <laughs> Tak, kurwa, mam dwadzieścia trzy lata. No i kiedyś byłem tam kupić alkohol, nie miałem dowodu przy sobie, a babka oczywiście się mnie zapytała, ale miałem prawo jazdy przy sobie. Tylko moje zdjęcie na prawku to jest kurwa hit. <laughs> Ja kurwa nie wierzę, że ja kiedyś tak wyglądałem, bez kitu. Wzięła to prawko, patrzy na prawko, patrzy na mnie. W końcu kurwa pyta, czy se z niej jaja robię. Kurwa myślałem, że zaraz mi wpierdoli. No i co, babeczka wyjebała mnie ze sklepu i tyle. Po prostu nie sprzedała mi alko, bo powiedziała, że to nie jest moje prawo jazdy. Miałem tego zdjęcia nie pokazywać, ale macie, pośmiejcie się, dodałem je na Instagramie. Co tu się odpierdala? Czy on robi to, co myślę? Kurwa! Kuba, co ty robisz w batonie? Mamo, to nie tak jak myślisz! Co ty robisz? A o czym myślałaś? Eee, kurwa, nie interesuj się, dobra? Chyba nie myślałaś, że ja... Gnojcu, do nauki, a nie! Dobra, luz. Ubijasz jakieś jajca czy ciul wie co? No miałem ochotę. Na psotę, kurwa, chyba! Że co? Do nauki powiedziałam! Masz trzydzieści lat! Pasuje w końcu zdać tą ósmą klasę podstawówki!